Siema, tu Pyza na kolejnym wypadzie na rybki, nie inaczej, więc zapraszam wszystkich miłośników wędkarskich przygód na najnowszy film w moim wykonaniu. Na tą chwilę, drodzy Państwo, jest 26 kwiecień 2025, sobota, godzina 9. I oto po nocnej zmianie czas powędkować. Szkoda mi dnia na przespanie. Życie jest krótkie, a łowić się chce, więc w ten sobotni dzionek po nocy nakręcę dla Was jakiś materiał oto z tego miejsca, czyli rzeka Czarna Nida, nie inaczej. I po wczorajszym deszczu czas zobaczyć, co będzie brało. Więc zapraszam na najnowszy film, a co uda się złowić, zobaczycie sami. Więc kawka, herbatka, ciasteczko, browiec, ewentualnie szluga, ktoś lubi jarać przy moich filmach i jedziemy z tym filmem, bo już późno. Więc, drodzy Państwo, tak jak mówię, podsypę najpierw trzy kule, zanęta z ziemią. Postawię trzy kule i teraz rozłożę boląkę. Wziąłem dzisiaj dłuższą, czyli siódemkę Shimano Technium, siódemeczkę oraz do tego kowrotek precyzyjny też Shimano i do tego 0,6 plecionka. 0,6 plecioneczka, do tego stick 1,5 gramowy, oliwka gram 25, szybko złączka 0,10, 30 cm, przypon i do tego haczyk 16 Kamasan. I tak to mniej więcej wygląda mój zestaw na dzisiejsze rybki. Dłuższy kij wziąłem tak, aby lepiej mi było operować. Tu gałęzi nie ma, to mi nie będzie przeszkadzał. I tak mówię, też robię pinka na hak i powędkujemy do 14. Nie inaczej. Więc rozkładam tak, aby to miało wszystko ręce i nogi. Ok, wymierzymy grunt. Założymy pinkę. Tu jest głębiej, to od razu tak z 1,5 metra i będzie mi lepiej przepuszczać, przytrzymywać zestaw.
Ustawię hamulec tylko w razie bonusu. Ok. Dobrze, zakładamy robactwo i wędkujemy, bo jak to mówię, bo już późno, więc zostańcie ze mną, bo sam jestem ciekaw co i jak, czy jakieś ryby będą, a co i jakie, zobaczycie sami. Muszę grunt trochę podnieść do góry, jeszcze z 10 cm. Branie. Mam tam jakieś pyknięcie, ale muszę go wypuścić dalej. Branie było. Muszę podnieść grunt, bo jest po deszczu i trochę woda się podniosła. Więc dokładnie z 10 cm. I wędkujemy dalej. Jest bajecznie. Nic dodać, nic ująć. Na długim kiju elegancko można przytrzymać, prowadzić zestaw. Akurat w tym miejscu nie pada, to będzie fajne prowadzenie. Tylko żeby ryba dopisała.
Jeszcze trochę podniosę grunt. Zobaczymy. Powiem tak, przepuszczam, przepuszczam. Jedno branie tylko na początku i nic. Nawet nie pyknie, robaki całe niewyssane, więc coś nie na rzeczy. Trochę za późno przyjechałem, ale wiecie, z pracy nie mogłem wyjść wcześniej. Wiecie, najlepsza pora, jaka była na ryby, to dojazd mój dzisiaj. No ale wędkuję, próbuję coś złowić, jakąś bądź rybę, tak aby nie być na zero przez te kilka godzinek, a nie chce mi się łazić, bo mokra, wysoka trawa. Jeszcze jakby przeschło, to może by przeszedł trochę niżej. No zobaczymy, zobaczymy, ale na tą chwilę na razie siedzę tutaj. Przytrzymuję, wypuszczam bliżej, dalej, głębiej, płycej. Ale tak mówię, że tylko jedyne branie. Więc wędkuję dalej i próbuję coś złowić. Dokładnie. Próbuję coś złowić. Pójdę tu niżej, bo tam jedno branie tylko w ciągu półtora godziny, więc rzucę dwie kule tu i zobaczymy tutaj bardziej nasłoneczniona jest woda, płytsza i zobaczymy tutaj, czy uda się coś złowić. Więc raz, dwa, niech to spłynie sobie i tu będziemy wypuszczać. Może tutaj będzie efekt w postaci jakiejś ryby, ale to za chwilkę. Więc płytko, płytko jest jednak, płytko. Tam widać dno. Płytko jest. Dobra, więc idę po wędkę i tu przepuszczę kilka razy zestaw. Tam delikatne branie miałem, no ale nie powtórzyło. O, branie. Zobaczymy, puszczę dalej.
To było branie, za czym po robakach. Puszczę dalej. Zobaczymy robaki. Płytko jest, grunt nieduży. Robaczki. Jeden czerwony wyssany. Więc zobaczymy, powtórzymy. Powtórzymy zabieg. Trochę dalej, tam gdzie nęciłem. Ok. I wypuścimy. I wędkujemy. Jak się sypie. Jest pięknie. Dokładnie. Pięknie. Nie na krzaki. Ok, tutaj. Była ryba. Była ryba. I zerwałem przypon. Nie, jest. Ale ryba była. Spięła się. Mam. Siedzi coś. Albo płoć, albo jelec. Pierwsza ryba. Jelec. Czyli, drodzy Państwo, nie jestem na zero. I jest pierwszy jelec. Pierwszy jelec. Baja, a ja przepuszczam dalej. I jest wpyte, czyli nie na zero, nie inaczej. Tam godzinę 40 minut straciłem i jedno tylko branie, a tutaj od razu ryba spięta, kilka przepuszczeń i kolejne branie i pierwsza ryba, jelec.
Dobrze, drodzy Państwo, idę z powrotem w to miejsce pierwsze, które wędkowałem. Tutaj jedna ryba, jedna spadła. Też nie ma brań, ale dużo zaczepów jest. Straciłem dwa przypony. Po prostu dwa przypony urwałem. Dużo zaczepów jest, płytka woda, więc idę z powrotem w tamto miejsce i już tam dokończę. Godzina jest 11:48. Do 13 powiedzmy 30. To jeszcze mamy ponad półtora godziny wędkowania i dokończę w tamtym miejscu. Więc zostańcie jeszcze ze mną, bo sam jestem ciekaw co i jak. Naprawdę lipa, lipa. Było zimno, zimne noce. Dzisiaj też będzie koło zera. Jest z soboty na niedzielę, więc tak mówię, padało, zimne dwie noce i tak to mniej więcej wygląda, więc idziemy z powrotem w tamto miejsce. Nie inaczej. Chruściki są, czyli kłódka, kłodak, ale malutkie, malutkie jeszcze są, więc nie chcę się rozbierać. Zobaczymy na tej wodzie. Może by założył chruścika, ale tam daleko są. Tam daleko są. Więc drodzy Państwo, nie, trudno. Na pinkę, na pinkę dokończę. Nie chce mi się rozbierać, wchodzić po kłódki, kłodaki, larwy chruścika, bo są, widzę, poruszają się. Drewienka malutkie są. Dokładnie. Są kłódki małe. Dobra, to kończę tu wędkowanie i mamy półtora godziny i zobaczymy co i jak. A więc nic. W ogóle ryba nie na braniu. Tyle czasu. Jedna ryba.
Wiecie, rzeka to jest rzeka. W jednym miejscu nie biorą, to wyżej mogą brać, niżej mogą brać. Trzeba pójść, trafić w miejsce, w którym będą skubać. Tak to jest łowienie na rzece, ale mi się nie chce nigdzie łazić, więc już dosiedzę tutaj. No i przepuszczam dalej. I taki odpoczynek po nocnej zmianie. 4 nocki były, więc tak to mniej więcej wygląda. Ładna pogoda, lecz bez brania. Lecz ryby nie biorą. I tak to mniej więcej wygląda, więc nie ma co narzekać. <laughs> Najważniejsze, że nie na zero. Najważniejsze, że nie na zero. Ryba ręką pachnie, ręka rybą także i jest bajecznie. Piękne, urokliwe miejsce, cisza, spokój, obcowanie z naturą, śpiew ptaków. Lecz widzicie sami, jak z rybami jest. Nie chcą brać i tyle. Rzucam tak z niechcenia, drodzy Państwo, już wędkuję. Po pierwszej godzinie po zanęceniu stwierdziłem, że nic z tego nie będzie. No i miałem faktycznie rację. Teraz to z niechcenia rzucam, bo jeszcze mam godzinę do autobusu. Zanim wyjdę, to tak jak mówię, tak też robię. Że na przystanku nie będę stał, czekał. Więc tak z niechcenia rzucam, ale nie pyknie. W ogóle nie ma brań. Jeszcze mnie denerwują te kwiatki z drzew, te białe listki nadpływają. Jest dużo, mało. Słabo sławik widać. I tak mówię, tak też robię. Niecałą godzinkę i będę zwijał się, bo nie ma sensu. To już tak z niechcenia. Dokładnie. Więc drodzy Państwo, nie ma sensu, naprawdę. To jest niepoważne takie wędkowanie. Nic na to nie poradzę, a nie chce mi się chodzić w inne miejsce, więc idę na loda. Wolę poczekać na autobus tą godzinę. Idę Kupię sobie loda i tak to będzie mniej więcej wyglądało. Więc tak jak mówię, drodzy Państwo, ja pomału się pakuję, leciał tak pokazałem na filmie, czyli jedno branie na początku, tam ryba mi spadła, nie wcięła się, jeden nieduży jelec. I powiem tak, że brań nie ma, robaki wyciągam całe, nawet nie wyssane są, więc ryba nie na braniu. I tak to mniej więcej wyglądało. Ja idę na loda, bo już nie <laughs> zdzierżę dłużej siedzieć, choć ładnie, przyjemnie, pięknie, bajecznie, jak widzicie sami, lecz cały czas wypuszczam, przepuszczam, macham wędą i efektu nie ma, więc nie ma sensu. Ja po nocy jestem zmęczony, więc idę teraz odpocząć, czyli tak to wygląda. Więc dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, lajki, komentarze, że wciąż byliście ze mną, jesteście ze mną na dobre i złe, a ja jadę do domu. Cześć!